Mądrość Ojca Pio.
siedemnastego maja. Ojciec Pio opowiedział następującą historyjkę. Pewnego dnia Pan Bóg przechadzał się po raju i zobaczył wiele twarzy o tak szkaradnym wyglądzie, że ich obecność tam wyglądała na wielką pomyłkę. To jakby piekło przyszło do nieba. Pan Bóg wezwał więc klucznika bram niebieskich, aby mu to wyjaśnił. Święty Piotr z całą szczerością odpowiedział, że nie wynika to z jego niesolidności, ale z wielkiej litości Matki Bożej i świętego Józefa.